Dorwałem wreszcie piwo Kwas Beta, czyli piwo miesiąca czerwiec z browaru Pinta. To jest kwas beta, czyli drugie kwaśne piwo zrobione w browarze na Jurze przez browar Pinta. Pierwsze to był kwas alfa we współpracy z Tuelem, a to jest Lichtenheiner. To jest takie historyczne niemieckie piwo, które już praktycznie uważa się za zapomniane, tylko parę browarów w Niemczech jeszcze to piwo warzy. Nie jest, nie jest to zbyt znany styl, ale można go porównać do, do pewnych stylów, które już gdzieś tam można było spotkać. Łączy w sobie cechy gose niemieckiego, Berliner Weisse i piwa grodziskiego, dlatego że jest bardzo lekkie, ma dziewięć plato, około trzech procent alkoholu, jest wędzone yy, oraz do fermentacji użyto bakterii kwasu mlekowego, czyli, czyli coś jakby yy, w stylu Berliner Weisse lub też w gose. Piwo jest lekkie, rześkie, kwaskowe, lekko wędzone, no i oczywiście pszeniczne. No, zobaczmy jak smakuje. No, kolor ma, kolor ma bardzo taki mocno, mocno zmętniony, trochę jak Hefeweizen, piana niewysoka. W aromacie wyraźny, wyraźna wędzonka przede wszystkim. Jest też nuta kwasu mlekowego, taka właśnie yy, kwaskowa nuta, yy, taka charakterystyczna dla, dla Berliner Weisse. No, delikatna chlebowość od pszenicy. Całkiem przyjemny aromat, nawet dość intensywny, mimo że piwo jest dosyć mocno schłodzone. Bardzo rześkie, orzeźwiające. Nie jest jakoś mocno kwaśne, ale ta kwaskowość jest dość wyraźna i rzeczywiście o takim czystym, mlekowym charakterze. Do tego wędzonka. Rzeczywiście cechy grodziskiego są wyraźne w smaku.
Chyba śmieci. Nie można wziąć saszetek, bo wyjdzie z tego masakra.
No, bardzo udane, bardzo dobre piwo. Na taką pogodę letnią jak teraz jest, to jest naprawdę coś fantastycznego. Śmiem twierdzić, że nawet lepsze niż grodziskie, bo ja też lubię grodziskie w takiej wersji bardziej kwaśnej. No a tutaj no to już jest zupełnie praktycznie idealne.
Ja już się czuję.
Dobrze, kwaśność nie jest przesadzona, chociaż ona narasta z każdym łykiem, ale nie przeszkadza, nie dominuje. Tutaj bardzo fajny jest balans pomiędzy tymi poszczególnymi składnikami, także bardzo dobry, dobry eksperyment. Fajnie, że taki stary styl powrócił, że można go spróbować. Mam nadzieję, że jeszcze będzie powtórzony kiedyś.